Technika, którą się podzielę, jest prosta, łatwa do zrozumienia i zastosowania, nawet dla kogoś, kto nigdy wcześniej nie miał doświadczenia z manifestacją. To doskonałe narzędzie, jeśli masz kilka rzeczy do zamanifestowania w tym samym czasie. Ta technika działa również, jeśli masz wiele wątpliwości co do tego, co chcesz zamanifestować. Automatycznie zajmuje się wszystkim za ciebie. Działa na twoje uczucia jak prawdziwy magiczny eliksir. Zanurza cię bezpośrednio w uczuciu, że twoje pragnienie już się spełniło, a to jest kluczowe, aby jakakolwiek manifestacja mogła się wydarzyć. Techniki manifestacji Neville'a Goddarda podkreślają wykorzystanie uczuć do przyciągnięcia wszystkiego, czego pragniesz, do swojego życia. To uczucia dają początek rzeczywistości fizycznej. Świat zewnętrzny jest po prostu techniką manifestacji, odzwierciedleniem twoich myśli i uczuć. Więc jeśli chcesz zmienić swoją zewnętrzną rzeczywistość, skup się najpierw na zmianie swoich uczuć. Technika jest wspaniała, jest jedną z najlepszych i najpotężniejszych technik manifestacji Neville'a Goddarda, opartą na tworzeniu uczucia, że pragnienie już się spełniło. Kiedy uda ci się ćwiczyć uczucia związane z twoim pragnieniem, manifestacja nastąpi wkrótce i bez wysiłku. Zobaczysz, jak twoja manifestacja zbliża się w postaci synchroniczności, znaków i anielskich liczb. Wiele osób napotyka trudności w swoich manifestacjach, ponieważ nie potrafią poczuć uczuć, zanim pragnienie stanie się ich fizyczną rzeczywistością. W tym przypadku technika jest wspaniała i bardzo pomocna. Jest to wspaniała technika manifestacji, której można użyć do zamanifestowania czegoś konkretnego lub wielu rzeczy naraz, poprawiając twoje życie. Czasami chcesz po prostu poprawić swoje życie w różnych obszarach i nie ma nic konkretnego, na co możesz wskazać, co pomoże ci poprawić twoje życie. Kiedy masz jasność co do swojego pragnienia, ta technika powinna być twoim wyborem. Ta technika manifestacji zajmuje się wszystkim za ciebie. Jej ogólna formuła pomoże ci osiągnąć wszystko, co potrzebne do pozytywnej transformacji twojego życia. Jednak jest jeden szczegół, możesz nie mieć jasności co do swojego pragnienia, albo możesz mieć wiele rzeczy, które chcesz zamanifestować w tym samym czasie. Ale jednej rzeczy możesz być pewien swoich uczuć. Żądaj sobie pytanie, jakiego rodzaju uczuć chciałbyś doświadczać, kiedy masz wszystko, czego zawsze pragnąłeś. Jakby cię to czuło? To jest esencja tej techniki.
Jest wspaniała. Musisz wiedzieć, jak to się czuje, zanim zamanifestuje się w rzeczywistości. Oto wskazówka, jak odkryć to uczucie. Jeśli masz trudności z identyfikacją dokładnych emocji, przypomnij sobie moment z przeszłości, kiedy otrzymałeś dobre wieści lub coś, czego pragnąłeś. Pomyśl o uczuciach, które miałeś w tamtym momencie. Jakie uczucia doświadczałeś? Czy były to uczucia szczęścia, spełnienia czy wdzięczności? Połącz się z tym pozytywnym uczuciem z przeszłości i użyj go z tą techniką. Jest wspaniała. Dlaczego powinieneś używać tej techniki manifestacji? Nie tylko jest wspaniała, jest po prostu niesamowita. Wymaga niewielkiego wysiłku i działa jak zaklęcie za każdym razem. Oto kilka powodów, dla których powinieneś używać tej wspaniałej techniki Neville'a Goddarda. Ta technika jest prosta i łatwa do zrozumienia i ćwiczenia, nawet dla kogoś, kto nigdy wcześniej nie miał doświadczenia z manifestacją. To doskonałe narzędzie, jeśli masz kilka rzeczy do zamanifestowania w tym samym czasie. Ta technika działa również, jeśli nie jesteś pewien, co chcesz zamanifestować. Automatycznie zajmuje się wszystkim za ciebie. Działa na twoje uczucia jak prawdziwy magiczny eliksir. Umieszcza cię bezpośrednio w uczuciu, że twoje pragnienie jest spełnione, a to jest coś potrzebnego, aby jakakolwiek manifestacja mogła się wydarzyć. Ta technika sprytnie wykorzystuje stan podobny do snu, który jest kolejną bardzo potężną koncepcją manifestacji Neville'a Goddarda. Jeśli nie jesteś pewien, co dokładnie chcesz zamanifestować, nauczę cię, jak używać tej potężnej techniki. Stan podobny do snu każdego wieczoru przed snem, zrelaksuj się całkowicie, albo poprzez krótką medytację, albo używając jakiejkolwiek innej techniki uważności. Wejście w stan relaksu jest ważne, aby ta technika działała. Dzieje się tak, ponieważ w stanie relaksu twój świadomy umysł zwalnia, a ty masz bezpośredni dostęp do swojej podświadomości. Z tym bezpośrednim dostępem o wiele łatwiej jest zaprogramować podświadomość na twoje manifestacje. Kiedy twój umysł jest stosunkowo zrelaksowany, wywołaj uczucie, które miałbyś, kiedy wiesz, że każde z twoich pragnień się zamanifestowało. Jeśli masz trudności ze znalezieniem tego uczucia, już wyjaśniłem trik na to w tym wpisie na blogu. Więc wróć i dowiedz się, jak dotrzeć do tego uczucia.
Teraz utrzymaj to pozytywne uczucie i zacznij powtarzać zdanie, czyż to nie wspaniałe? Raz za razem. Powtarzanie zdania z pozytywnymi uczuciami stymuluje twój mózg, aby poczuł, jakbyś już osiągnął swoje pragnienie. To jest to, co Neville Goddard nazywa stanem spełnionego pragnienia. Im dłużej utrzymasz się w tym stanie, tym szybciej twoje pragnienia zamanifestują się fizycznie. Idź spać, śpiewając, czyż to nie wspaniałe? Wraz z pozytywnymi uczuciami. Rób to każdej nocy tak długo, jak chcesz, najlepiej przez kilka tygodni, aby twoja podświadomość została prawidłowo nasycona tym uczuciem. Porozmawiajmy o tym, jak możesz użyć wspaniałej techniki, czyż to nie wspaniałe, jeśli masz coś konkretnego do zamanifestowania. To jest metoda, której osobiście używam z dużym sukcesem. Bądź bardzo jasny co do tego, co chcesz zamanifestować. Zapisz to, jeśli to możliwe. Każdego wieczoru przed snem wejdź w spokojny i zrelaksowany stan poprzez medytację lub jakąkolwiek praktykę, która cię uspokaja. W zrelaksowanym stanie umysłu zbuduj przyszłą scenę, która pokazuje, że twoje pragnienie już się zamanifestowało. Poczuj emocje radości, osiągnięcia i wdzięczności. Poczuj jakiekolwiek pozytywne emocje, które pomogą ci uwierzyć, że twoje pragnienie się spełniło. Z tą przyszłą sceną w twoim umyśle i pozytywnym uczuciem w twoim sercu, zacznij powtarzać, czyż to nie wspaniałe? Wielokrotnie. Rób to każdej nocy przez co najmniej cztery tygodnie, aby uzyskać optymalne rezultaty.